Miejcie Państwo na uwadze to, że przecież macie do czynienia z człowiekiem. Wszystkiego dobrego, Pani Mario. Sukcesu.
Dziękuję. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Zbigniew Kękuś w obecności gospodyni, Pani Marii Ziemiańskiej. Wracamy do tematu, który na moim kanale Po Pierwsze Polak prezentowaliśmy razem, prezentowaliśmy jeszcze wiele lat temu razem ze świętej pamięci redaktorem Markiem Podleckim. A jest to sprawa bezzasadnego i to nie jest moje stanowisko, ale stanowisko sądu, które za chwilkę potwierdzę, pozbawienia Pani wolności i umieszczenia Pani w szpitalu psychiatrycznym. Ostatni materiał mój, nasz, ale przygotowany, opublikowany przeze mnie, to było PPP 565 przed rozprawą wyznaczoną przez Sąd Apelacyjny w Krakowie na dzień 7 lutego 2025 roku. I na wstępie tego materiału pozwolę sobie przypomnieć przepisy prawa. Artykuł 61 paragraf 1 ustawy Prawo o ustroju sądów powszechnych. Na stanowisko sędziego sądu rejonowego może być powołany ten, kto jest nieskazitelnego charakteru. Każdemu zapewnia się nietykalność osobistą, wolność osobistą. Każdy bezprawnie pozbawiony wolności ma prawo do odszkodowania. Te ostatnie dwa przepisy to artykuły ustawy zasadniczej Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Tytułem, pozwoli Pani Mario, tytułem króciutkiego przypomnienia, proszę Państwa, wiele lat temu, no już niespełna 11 lat temu, 25 września 2014 roku, Pani Maria, odwiedziwszy swoją córkę w DPS-ie, w Domu Pomocy Społecznej, no, skonfrontowała się, pokłóciła się z matką innej tam przebywającej osoby. Doszło do utarczki słownej. Skutkiem było wezwanie pogotowia i wezwanie policji, a skutkiem ostatecznym było umieszczenie pani Marii, odwiezienie przez pogotowie i umieszczenie w szpitalu psychiatrycznym, w szpitalu imieniem Babińskiego w Krakowie na łącznie
I okres jednego miesiąca.
przez jednego miesiąca. I proszę Państwa, pani Maria skorzystała z prawa, które jej przysługuje i zaskarżyła decyzję o pozbawieniu jej wolności. Przedstawiła zarzut bezzasadnego umieszczenia jej w szpitalu psychiatrycznym. I to jest orzeczenie z 3 marca 2015 roku, orzeczenie, postanowienie Sąd Rejonowy dla Krakowa Podgórza w Krakowie w składzie przewodniczący SSR Tomasz Bac, sędzia sprawiedliwy, no tak jak jest w Konstytucji, sędziowie mają być sprawiedliwi, bezstronni, a ustawa dodaje nieskazitelnego charakteru. Postanawia To jest sprawa o stwierdzenie zasadności przyjęcia do szpitala bez zgody na leczenie, co istotne, no właśnie na leczenie. Postanawia stwierdzić brak zasadności zatrzymania i leczenia w dniu 25 września 2014 roku bez zgody w specjalistycznym szpitalu imieniem Babińskiego w Krakowie uczestniczki Marii Z, czyli pani Marii. Podano zatrzymania i leczenia w dniu 25 września, ale jak powiedziała pani Maria, w ostateczności przebywała, zatrzymano ją i przetrzymywano w szpitalu przez miesiąc, stosując różne w tym czasie leki. W uzasadnieniu do postanowienia, które podał sędzia Tomasz Bac, napisał między innymi, i to nie może budzić najmniejszych wątpliwości, dlaczego wydał orzeczenie, którego sentencję zacytowałem. Takie zachowanie, to było o pani zachowaniu poprzedzającym zatrzymanie pani, takie zachowanie, gdyby faktycznie miało miejsce, spełniałoby przesłanki zastosowania przepisu artykułu 23 ustawy o ochronie zdrowia psychicznego. Jednakże przeprowadzone postępowanie przeprowadzone przez sąd, wykazało bez żadnych wątpliwości, że nic takiego nie miało miejsca. Uczestniczka nie tylko nikogo nie pobiła, ale nawet nie była wulgarna. Co najwyżej podniesionym głosem zwróciła uwagę matce innej pensjonariuszki na zachowanie jej córki, zresztą zasadnie. Zasadnie zresztą. Takie zachowanie nie tylko nie spełnia przesłanek cytowanego przepisu, ale nawet biorąc pod uwagę całość okoliczności sprawy, córka uczestniczki faktycznie była napastowana przez córkę tej drugiej uczestniczki, utarczki.
Tak, i biła ją, i biła też.
Nie było to nawet zachowanie społecznie naganne. Jedyne, czego nie udało się ustalić, to kto właściwie wprowadził w błąd funkcjonariuszy policji i ratowników pogotowia, którzy odnotowali w wywiadzie nieprawdziwe informacje o zachowaniu uczestniczki, pani Marii. Wobec braku innych możliwości obciąża to któregoś z pracowników DPS-u, którzy wezwali policję bez weryfikacji, co się właściwie stało, a w świetle ustaleń sądu właściwie bez powodu. Zatem bez powodu wezwano pogotowie, przyjechała policja. W tym stanie rzeczy należy uznać, to nie moje stanowisko, tylko to jest orzeczenie sądu. W tym stanie rzeczy należy uznać, iż uczestniczka nie wymagała natychmiastowej hospitalizacji na podstawie ustawy z dnia 19 sierpnia 1994 roku o ochronie zdrowia psychicznego, mając powyższe na uwadze, orzeczono jak w sentencji postanowienia, a orzeczono stwierdzić brak zasadności zatrzymania i leczenia.
Powołując się na między innymi przepis, który przedstawiłem, że każdy bezprawnie pozbawiony wolności ma prawo do odszkodowania, otrzymawszy w postaci tego oto postanowienia orzeczenia dowód, że została pani Maria bezprawnie zatrzymana i przetrzymywana przez miesiąc, złożyła pani Maria pozew w Sądzie Okręgowym w Krakowie na początku 2016 roku.
Pierwszy Wydział Cywilny to był w Sądzie Okręgowym, tutaj w Krakowie, dobrze.
Tak, referentem w sprawie była pani sędzia przewodniczący SSO Justyna Sieklicka-Pawlak. Jak Państwo widzicie, wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej wydała pani sędzia 27 października 2021 roku, podając w uzasadnieniu, że powódka Maria Z. w dniu 18 lutego 2016 roku złożyła pozew. Zatem rozpoznawała pani sędzia Justyna Sieklicka-Pawlak sprawę przez 5 lat. O ile sąd rejonowy dla Krakowa Podgórza, Wydział Trzeci Rodzinny w osobie pana sędziego Tomasza Baca rozpoznawał sprawę przez kilka miesięcy, stwierdziwszy bezzasadność zatrzymania pani Marii i pozbawienia wolności, to tutaj, opierając się w dużej mierze na, znaczy prowadząc postępowanie, przesłuchując tych samych świadków, których przesłuchiwał sędzia Tomasz Bac, w ostateczności prezentując jego wniosek, że nie było żadnych podstaw, w sumie nie wiadomo o co chodzi, dlaczego w ogóle wezwano pogotowie i policję. Pani sędzia Justyna Sieklicka-Pawlak prowadziła sprawę, proszę Państwa, przez 5,5 roku. Od lutego 2016 do 27 października 2021 roku. Pani Mario, przepraszam bardzo, niech mi Pani nie ma za złe, a ja jestem starszy pan, to mnie już dużo wolno. Ile Pani ma lat?
Ja już teraz 71.
Właśnie, proszę Państwa.
Skończę 71 25 marca, więc w tym miesiącu urodziny mam tak.
Aha, to rychło, to rychło. To dzień po sprawie, bo na 24 marca Pani ma wyznaczoną sprawę przed sądem apelacyjnym.
Tak, dzień przed tą rozprawą apelacyjną już chyba ostatnią, bo jak się tak długo toczy, to myślę, że się zakończy.
No właśnie, proszę Państwa, można zadać pytanie, dlaczego tak długo? Przecież czas leci. Sprawa wydawałoby się oczywista. Natomiast pani Justyna Sieklicka-Pawlak, niezależna, niezawisła, bezstronna, nieskazitelnego charakteru, no jakby podważyła uzasadnienie, podważyła sentencję, uzasadnienie, zatem to, co w uzasadnieniu do sentencji napisał Sędzia Tomasz Bac i orzekła, oddala powództwo, zasądza od powódki bezzasadnie pozbawionej wolności umieszczonej w szpitalu psychiatrycznym, przetrzymywanej przez miesiąc i
O właśnie, właśnie. To jakiś skandal, uważam.
stosowano wobec pani przecież też różne leki, które zresztą są w tych orzeczeniach wymienione z nazwy.
Tak, psychotropowe, bardzo silne, silnie oddziałujące, bardzo silnie na organizm, no niszczące, bo jak człowiek tego nie potrzebuje, to te leki psychotropowe go niszczą.
I to, co mówi w tej chwili pani Maria, to nie jest, bo ktoś może zarzucić, o proszę, jaka egzaltowana osoba. Nie, proszę państwa, to wszystko można sprawdzić i wtedy jeszcze, gdy żył Marek, gdy pani przebywała w szpitalu psychiatrycznym i nas pani informowała, myśmy do pani jeździli, robiliśmy materiały, zresztą gdzieś
Marek pomagał, bo by nie było wiadomo, co się tam działo, jak byłam tam traktowana. A dzięki filmom wyszło na jaw, że to nie było normalne traktowanie, było złe traktowanie.
mówimy
I ze strony personelu, i ze strony lekarzy.
jeszcze
To nie powinno mieć miejsca.
raz, przypominam o Marku Podleckim. Zresztą tak nawias
Bardzo odważny człowiek, tak. Szkoda, że nie żyje, tak świętej pamięci.
świętej pamięci niestety. Nawiasem mówiąc, proszę Państwa, to w uzasadnieniu do tego wyroku jest podane, że pani no właśnie tam dopuszczała do tych nagrań, bo niby pani nie było wolno i pani była świadoma tego, że pani nie wolno, czyli generalnie no nie wolno.
Też musiałam się jakoś bronić przeciwko temu marazmowi, który mnie spotkał.
Dokładnie to chciałem powiedzieć, że w zasadzie to nawet bronić w taki no całkiem pokojowy sposób po prostu filmy nagrywane przez świętej pamięci redaktora Marka Podleckiego z panią Marią i umieszczane w internecie. I teraz orzeczenie zasądza od powódki Marii Z. na rzecz strony pozwanej Gminy Miasta Krakowa, dyrektora Domu Pomocy Społecznej w Krakowie kwotę 14 400 zł. Nie będę pani pytał, ile pani ma emerytury. Pani Mario, pani jest z tych emerytur starej daty.
Najniższą mam, najniższą ZUS-owską.
No właśnie, 14 400 przyznaje adwokat Iwonie Elżanowskiej wynagrodzenie ze środków budżetowych Skarbu Państwa Kasy Sądu Okręgowego w Krakowie w kwocie 17 712 zł. Jak domyślacie się Państwo, co oczywiste, pani Maria zaskarżyła to orzeczenie, czyli ten wyrok sądu pierwszej instancji, Sądu Okręgowego w Krakowie, pierwszy Wydział Cywilny, i sprawę rozpoznaje Sąd Apelacyjny w Krakowie. Było kilka rozpraw. Ta ostatnia odbywała się 7 lutego i nie odbyła się, albowiem pani Maria złożyła wniosek o zamianę adwokata.
7 lutego, tak.
Nie była pani usatysfakcjonowana, przy czym nie chodzi o tą panią wymienioną w tym wyroku, tylko w tak zwanym międzyczasie tą panią jeszcze też zastąpiła inna pani. Nieważne jak się nazywała.
No to znaczy były dwie adwokatki z urzędu, które zostały zwolnione, bo niekompetentne były. Nie pracowały na moją korzyść, tylko na korzyść właśnie tego DPS-u, który zawinił.
To dla mnie zupełnie jest niepojęte.
No, taka ocena pani Marii, ma prawo, skierowała pani Maria wniosek o wyznaczenie nowego pełnomocnika do Okręgowej Rady Adwokackiej w Krakowie i wyznaczono pani nowego pełnomocnika.
Tak, teraz już jest trzeci z kolei pan pełnomocnik z urzędu, adwokat, bodajże Dawid Siudak.
Pani Maria prosiła o spotkanie z tym panem, ale no, widocznie bardzo zajęty, być może z powodu braku czasu, poinformował panią Marię, no to mamy nawet potwierdzenie w sposób formalny, pełnomocnictwo. Niniejszym udzielam pełnomocnictwa substytucyjnego pani Marzenie Sarapacie Czekaj do reprezentowania pani Marii Ziemiańskiej w sprawie toczącej się przed Sądem Apelacyjnym w Krakowie, Wydział Pierwszy Cywilny, sygnatura akt. Pełnomocnik substytucyjny jest uprawniony do podejmowania wszystkich związanych z przedmiotem pełnomocnictwa koniecznych i pożądanych czynności, w tym składania i odbierania wszelkich oświadczeń woli. Pełnomocnik może ustanowić dalszych pełnomocników, czyli pani ustanowiona substytutem, pełnomocnikiem pełnomocnika, pana Siudaka, może wyznaczyć z kolei swojego pełnomocnika. Tak działa prawo i no okej. Pełnomocnik jest uprawniony do odbioru świadczeń należnych mocodawcy i, jak wspomniałem, może ustanowić dalszych pełnomocników. I otrzymała pani Maria również pismo od pani wyznaczonej przez pana wyznaczonego przez Okręgową Radę Adwokacką, że pani Marzena Sarapata Czekaj zaprasza panią Marię 7 marca 2025 roku o godzinie 9:30. Ten materiał nagrywamy 18 marca, zatem od tego czasu minęło już prawie 2 tygodnie. Pani Maria się nie stawiła, wychodząc z założenia, że skoro Okręgowa Rada Adwokacka w Krakowie wyznaczyła pani inną osobę, to chciałaby pani, żeby ta osoba, a nie substytut, panią bronił.
Tak.
Ujmując rzecz kolokwialnie. I teraz, pani Mario, 24 marca ma odbyć się rozprawa przed sądem apelacyjnym. Wezwania pani nie otrzymała, dlatego że została pani powiadomiona przez sąd podczas rozprawy 7 lutego.
Tak, 7 lutego.
Nie musiała pani otrzymywać wezwanie. 24 marca będzie kolejna rozprawa przed sądem apelacyjnym. Nie wie pani, czy stawi się adwokat. Myślę, że się stawi.
Kompletnie nie wie, nie napisał do mnie pisma.
Bo na pewno tak, no wyjaśnił pani, powołując się na obowiązujące przepisy prawa, na pewno postąpił w tym przypadku w zgodzie z prawem.
Tylko to jedno.
Jakkolwiek,
Ale nie chciał mnie bronić, czego my oczekujemy od adwokatów. Skoro są wybrani, niech bronią nas. W końcu to ich praca.
no tak, skierowała pani wniosek do Okręgowej Rady Adwokackiej, skoro rzeczywiście nie znalazł Wyznaczony przez tąże radę adwokat dla pani na spotkanie z panią, to pani skierowała wniosek do Okręgowej Rady Adwokackiej w Krakowie, żeby wyznaczyć innego pełnomocnika.
Powinni bronić. Tak, to jest to pismo, żeby w miejsce tego właśnie pana Dawida Siudaka wyznaczyć nowego pełnomocnika. To jest właśnie to pismo.
Jasne, ale czasu już było nadto mało i nie otrzymała pani żadnej informacji.
No nie tak mało, bo to było wysłane 18 lutego, a dzisiaj mamy 18 marca, czyli cały miesiąc miała Rada Adwokacka, żeby mi odpowiedzieć. Jednak ja tej odpowiedzi nie mam, co mnie niepokoi, bo sprawa jest trudna.
No tak.
Tak jak nawet sam sędzia Wojciech Żukowski stwierdził, sprawa jest trudna. Zostało dobranych dwóch sędziów, aby no, tak, sądzili w tej sprawie.
Czyli łącznie trzech. Pan Żukowski.
A tutaj właśnie ja nie mam adwokata z urzędu, tylko substytut. A ja chcę właśnie adwokata, bo substytut w tamtej sprawie no, był niekompetentny.
Ja myślę, że zgodzicie się Państwo ze stanowiskiem pani Marii, ja przynajmniej je podzielam, że skoro Okręgowa Rada Adwokacka wyznaczyła konkretną osobę do bronienia pani Marii, no to ma pani Maria, pomijając prawo, jakie tego pana adwokata obowiązuje, to pani Maria ma prawo oczekiwać, że właśnie ten pan będzie pani bronił. Jakie w ostateczności decyzje Okręgowej Rady Adwokackiej pani Maria, skoro nie otrzymała pani odpowiedzi na to pismo, dowie się pani 24 marca, bo albo stawi się wyznaczony przez Okręgową Radę Adwokacką pan adwokat Siudak, albo pani substytut, albo ktoś zupełnie inny.
Nie, ani jednego. Albo ta pani substytut.
Gdyby okazało się, że nie dotarła już do pani korespondencja ewentualnie wysłana przez Okręgową Radę Adwokacką, a jednak wyznaczono innego adwokata i on się stawi i może panią będzie bronił. Proszę Państwa,
Ja wczoraj, panie Zbyszku, sprawdzałam w biurze interesantów nie, żadnego pisma z Okręgowej Rady Adwokackiej nie ma, nie przyszło.
w sądzie.
Tak, w sądzie nie mają odpowiedzi.
Dobrze.
Tak samo.
To na dzisiaj, na 18 marca, czyli na niespełna tydzień, bo 18 marca wtorek, rozprawa odbędzie się 24 marca w poniedziałek, należy domniemywać, słuszne myślę będzie domniemanie, że stawi się adwokat wyznaczony tą ostatnią decyzją Okręgowej Rady Adwokackiej, skoro nie otrzymała pani odpowiedzi na ten wniosek i skoro twierdzi pani, sprawdziwszy w sądzie, że nie wpłynęło też z Okręgowej Rady Adwokackiej żadne pismo do sądu, to ja twierdzę, że 24 marca stawi się albo ten wyznaczony właśnie, reprezentujący tą kancelarię, pan adwokat Siudak, albo wyznaczona przez niego pani Marzena Sarapata-Czekaj.
Jeszcze wczoraj dzwoniłam.
No i może będą panią chcieli bronić. Proszę Państwa, w tej sprawie może nawet nadto długo rozmawialiśmy o tym wątku obrony, o tym wątku adwokata, bo nie to jest najistotniejsze. Najistotniejsze, proszę Państwa, jest to i łapiąc, to jest takie bardzo, bardzo trafne określenie, złapanie byka za rogi.
Łapiąc byka za rogi, mamy orzeczenie niezależnego, niezawisłego, sprawiedliwego, bezstronnego sądu sprzed wielu lat, z 3 marca 2015 roku, o stwierdzić brak zasadności zatrzymania i leczenia w dniu 25 września. Powtórzę jeszcze raz, bo to bardzo ważne, to nie był jeden dzień, tylko to był miesiąc,
To błędnie zapisane jest.
podczas którego leczono panią Marię wbrew jej woli.
Oczywiście bez mojej zgody.
Dokładnie tak.
Tak.
Pani Maria skorzystała ze swojego prawa konstytucyjnego, skierowała pozew o wypłacenie odszkodowania i w tej chwili po tym orzeczeniu może się okazać, że pani Maria za niedługo, jeśli to orzeczenie zostanie utrzymane w mocy, państwo nie może pani pozbawić całkowicie emerytury, ale w dużej części może. To jeśli pani Maria będzie musiała zapłacić tych 14 400 zł, bo koszty adwokat obrony z urzędu pokrywa Skarb Państwa, państwo pokrywacie, my pokrywamy. A sąd apelacyjny w Krakowie pod przewodnictwem pana
Wojciecha Żukowskiego.
sędzia Wojciech Żukowski z pozostałymi kolegami, sędziami będą decydować o pani losie, bo jeśli dołożą już do tej kwoty zasądzonej na pani niekorzyść 14 400 zł, co już panią doskonale pogrąża, to jeśli sąd okręgowy zasądził kwotę 14 400 zł na korzyść przeciwnika procesowego pani Marii, to sąd apelacyjny w Krakowie tą kwotę może utrzymać i dołożyć ze swojej strony następnych kilkanaście tysięcy. Proszę Państwa, to, co wymiar sprawiedliwości wyprawia z panią Marią, jest moim zdaniem po prostu nieludzkie, a moje zdanie, powtórzę, opieram na orzeczeniu, prawomocnym orzeczeniu Sądu Rejonowego dla Krakowa Podgórza w Krakowie, sędzia Tomasz Bac, stwierdzić brak zasadności zatrzymania i leczenia, brak zasadności zatrzymania, leczenia, łącznie przetrzymywania, no bo tak trwają procedury, mogli zgodnie z prawem trzymać panią Marię przez miesiąc, a później 5 lat postępowania i orzeczenie, które Państwu zaprezentowałem, i teraz od dawna toczy się rozprawa przed Sądem Apelacyjnym w Krakowie. A przecież prawo stanowi, że sprawy należy rozstrzygać w jak najszybszym czasie. Lata lecą, pani Maria ma 71 lat. Pani Mario, Daj Pani, Panie Boże, zdrowie. Tego Pani życzę i daj Pani, Panie Boże, żeby Pani trafiła wreszcie.
Dziękuję.
Już Pani miała szczęście do sprawiedliwego sędziego pana Tomasza Baca. To żeby Pani podobne szczęście miała.
No, raz tak było i dlatego wierzyłam, że wygram to zadośćuczynienie i że krzywdy zostaną
Niestety, niestety wierzyć... No tak, bo przecież sąd mógł mieć zastrzeżenia być może co do kwoty, którą pani, co do kwoty roszczenia, które pani Maria przedstawiła, ale co do zasadności, co do meritum sprawy, no to podważać w oparciu o postępowanie prowadzone przez 5 lat, w tym przesłuchiwanie tych samych świadków i byli przesłuchiwani na te same...
w pewien sposób zadośćuczynione. Na te same okoliczności. I tam w protokołach były spisane inne ich wypowiedzi na moją korzyść.
Pani Mario, 24 marca kolejne pani stawiennictwo w Sądzie Apelacyjnym w Krakowie, rozprawa w sprawie prowadzonej przez sędziego referenta pana Wojciecha Żukowskiego. No i oby znowu, tak jak kiedyś trafiła pani na sprawiedliwego, bezstronnego sędziego niezawisłego, sędziego Tomasza Baca, oby takimi sędziami okazali się również sędziowie Sądu Apelacyjnego, zatem pan Wojciech Żukowski i jego koledzy, którzy są w składzie sędziowskim.
Tak.
No i oby, proszę Państwa, z całego serca tego życzę Państwu, ale życzę tego również nam wszystkim, oby sprawiedliwość zatriumfowała. Miejcie Państwo, sędziowie, na uwadze, ja wiem, że przedstawiciele wymiaru sprawiedliwości oglądają te moje produkcje publikowane przeze mnie na kanale Po Pierwsze Polak. Miejcie Państwo na uwadze to, że przecież macie do czynienia z człowiekiem. Wszystkiego dobrego, Pani Mario. Sukcesu.
Dziękuję. Dziękuję.